Witam bardzo serdecznie z tej strony K L dwieście dziewięć, znajdujemy się w kolejnych poradach ogrodniczych oczywiście K L-a. Dzisiaj oczywiście kolejny unboxing od pani Anety Tyszki. Rośliny przyszły. Mniej więcej widzimy. Karton. No tak, i teraz już, już oczywiście otworzyłem karton. Jak widzimy, rośliny zdrowe. Musimy je pociągnąć tak, żeby po prostu je wziąć. Przepraszam, je wziąć. O, troszkę bałaganu narobiłem. Nie wiem, czy jest dobrze. No jak widzimy, awokado jest zdrowe i je dosyć duże. Także tyle. Jeśli chodzi o unboxing, to widzimy, że jakiś liść czy coś tam jeden. Zaraz się dowiemy. Jest chyba trzy, o ile się nie mylę, awokado. Oczywiście pospinamy. Tak, jest już zabezpieczone. Także tyle, jeśli chodzi o unboxing roślin. Także zapraszam również na inne materiały ogrodnicze i niedługo też wkrótce też się pojawią z działki materiały. Także zapraszam też również do obserwacji. No i tyle, także to by było na tyle. Także dziękuję Wam, żeście oglądali. No i do zobaczenia do kolejnych materiałów również. Także na razie, no i oczywiście pozdrawiam.